Witam, witam bardzo serdecznie. To jest Arknights z Rainbow Six Siege'em. No i ten L bym chciał, więc zobaczymy, jak pójdzie. Ja mam nadzieję, że szybko poleci. Piątka. No to skipuję. Szkoda, że nie dok. Lecimy dalej. Myślałem, że troszeczkę później będzie opening, bo myślałem, że będą dzienne jeszcze darmowe otwarcia, ale to przecież na anniversary, a nie ten, więc troszeczkę się przeliczyłem. O Boże, nie! Tragedia jak na razie. Nie, no proszę was. Jest dok chociaż i ja... O, to nie jest zły rol, muszę przyznać. Czemu skipuję jakoś? No chcę mieć szybciej to za sobą. Nie boleć nad tym. Nie. Nad takim RNG, które tutaj widać. Jest tragicznie. Jeśli tutaj nie będzie szóstki, jest bardzo źle. Proszę, dajcie mi L. Proszę. I uciekam stąd, chcę zostawić sobie na anniversary.
医 療オペレーター のススオです。ドクターは各方面に精通していて。
Chcę strasznie Logosa, no.
君が訓練場の ボス？
Logos niby nie jest stamtąd
ドクターって君の名前？
tym limited, ale dalej bardziej mi się podoba niż W.
でも君丈夫そ うに見えな いぞ。
I need a job.
Więc
And being a pharmaceutical company, surely Rhodes Island won't turn down an experienced plant hunter. And the plant hunter in question is none.
no dobrze, no.
Caster Stewart reporting in. I'm glad to be working with you.
Proszę, w 50 na 50 wygrać i będzie bardzo fajnie.
行動予 備隊A6 のポプタルです。
Chyba jeszcze jedna trójka i wtedy będzie szóstka.
A6 の。 I'm Vanilla, trainee operator from Blacksteel. Looking forward to learning from you.
Nie jeszcze, okej.
ラバ、術師だ。
Jeszcze troszeczkę dłużej zostanę w tym suspensie.
暇でしょうがなかったから、なんとなくここに来たってわけな。
Proszę, Ela.
Codename Ella, member of Team Rainbow.
Dziękuję.
Just give me my objective, then sit back and wait for the good news.
Dziękuję. Czemu ma jakby taki bardziej wiem, że to jest Polka w Rainbow Six Siege, ponieważ grałem w tą grę, ale czemu ona ma taki jakby rosyjski akcent? Polacy mają taki, no dobra, słowiański, no to dobra, niech będzie. Uff. Nie trzeba już się przejmować, wyleciała, mam jeszcze 50 tysięcy, powinno jeszcze troszeczkę być. Dobra, poszło jakoś, nie był jakiś niesamowity ten Jak to można powiedzieć, szczęścia nie było jakoś dużo, bo to było ile? 20 było, później się... No, więc 50 roli, no można powiedzieć, że tak nieźle, nie, ale nie jest dobrze, no co? No jakoś jest. No, kiedy będę was widział następnym razem, to pewnie Honkai, jak będzie Fejsiało. O, później Kinich z Genshina. No, a nas, nie wiem, czy będę wrzucał jakieś teatry albo abysy, nie wiem, nie chce mi się jakoś za bardzo, ale może spróbuję następnym razem. Dobra, to ja już nie będę dalej mówił. To co? Do usłyszenia? Dobranoc? Może też dobry dzień? No ale z tej strony Kamil i spieprza. Pa, pa!